Podcast motoryzacyjny Overdrive. Zapraszają
Maciej Pertyn Pertyński.
I Bartosz Ławski. Dzień dobry. My nie mówiliśmy w majówkę, bo byliśmy w rozjazdach. Teraz
I mamy na to papiery.
ja tym razem miałem sporo kilometrów do przejechania, bo to a tu
Tak, bo ja tylko miałem indoktrynację i dopiero wstęp do tego, żeby tę indoktrynację sprawdzić w praktyce, bo dostałem na dłuższy test elektryka i zrobiono mi przy tym parę wykładów. Fakt, że trochę mi zmieniły spojrzenie, ale czy zmienią rzeczywistość, popatrzymy.
i ja jestem wpisany na tego elektryka, w związku z tym
Będziemy o tym rozmawiać, jak Bartek pojeździ, a ja zweryfikuję przynajmniej trochę z tych rzeczy, które mi naobiecywano.
poświęcimy cały odcinek. Znaczy ja się indoktrynacji nie dam, nie poddam, natomiast chętnie poszerzę swoją wiedzę, bo nie powiemy na razie, co to za auto, ale to jest auto, o którym już mówiliśmy, że może na rynku namieszać.
A no właśnie.
Dobra, wróćmy do wyjazdów majówkowych. Trafił mi się samochód, który na długie trasy wydawałby się nieoczywisty, czyli Dacia Sandero z gazem.
No dlaczego nieoczywiste w długiej trasy? W jedną, dwie osoby, nawet w dzisiejszych czasach.
No i proszę pana,
Tym bardziej, że zaraz powiedziałeś z gazem?
z gazem, czyli pełny zbiornik gazu, pełny zbiornik benzyny.
No to jak nie w trasę? To w ogóle ideał na trasę.
Ale no więc właśnie, bo jak się ma pełny zbiornik i jednego i drugiego paliwa, to ja, proszę pana, przejechałem 1300 kilometrów i jeszcze zostało.
<laughs> Haha, to ja rozumiem.
<laughs> Więc
No widzisz, a to czym ja teraz jeżdżę, jak 450 zrobi, to będzie dobrze.
no tak, no ale wiesz, trudno porównywać elektryka z samochodem, który uważam w tym układzie jest bardziej ekologiczny nawet od nowoczesnego diesla.
No, z dieslem to bym dyskutował, bo jednak w grupie Renault
Gaz, gaz.
przecież ten dieselek 1,5 litrowy to jest cudo.
No, on jest od wielu lat nie do zabicia. Natomiast słuchaj, gaz jest, jak wiemy, paliwem alternatywnym, uważanym za ekologiczne. No,
<clears throat> Ja mam straszny problem z tymi określeniami, że coś jest ekologiczne, że coś jest, że jak one się nazywają te paliwa?
a coś nie jest, ale alternatywne, nie?
Nie, nie alternatywne, tylko te, które są rzekomo odtwarzalne. Przecież to jest jedna wielka bzdura.
No nie, gaz akurat nie jest, tak? Więc LPG, no ale to już jakby, słuchaj,
No ale w ogóle o czym my mówimy? No przecież ropa pochodzi z ziemi i w ziemię wróci, no prędzej czy później, za kilka milionów lat wróci.
a za kilka milionów lat to już nie jest moje zmartwienie.
No fakt.
No.
Ale ocieplenie klimatu też nie jest twoim zmartwieniem, tak?
I no to już bardziej. Natomiast słuchaj, Po pierwsze, muszę powiedzieć, że Dacia jako marka budżetowa na rynki wschodzące, przypomnij sobie, tam
No tak się to nazywało, ale potem
Duster, no
Duster został królem alpejskich miejscowości
i szwedzkich lasów, bowiem tak,
i szwedzkich lasów, no ale przecież za ich pensję, to za 3 pensje kupujesz takie auto, no.
no, natomiast
Fakt, że teraz już nie ma takich Dusterów, bo oni kupowali te zupełnie bazowe z niezabijalnym silnikiem 1.6.
albo z niezabijalnym dieslem 1.5 i napędem na 4 koła oczywiście, ale wróćmy do Sandero.
Albo z niezabijalnym dieslem 1.5. Tak.
Słuchaj, przede wszystkim to już jest samochód, który jest całkiem przyzwoicie wykonany, dobrze wyposażony.
No nie, no obecna generacja to jest bardzo miłe auto, bardzo ładne.
To jest, wiesz co, no w porównaniu z poprzednią to jest skok, a jeszcze w tej wersji Stepway Extreme to ma wszystko już, wszystkie tam właśnie automatyczną klimatyzację,
No. No i jeszcze wygląda tak bojowo.
wygląda bojowo, ma ten fabryczny bagażnik dachowy, bo w relingach są te odkładane poprzeczki, więc to po prostu muszę powiedzieć, że jest to bardzo fajne, ale nie spodziewałbym się, że to przejedzie tyle kilometrów.
Tak, tak, tak. No daj spokój.
No.
Bo przecież... Czekaj, zasięg rzędu 1300 kilometrów.
Tak, no na obu paliwach.
No dobra, na obu paliwach, ale to nie jest coś...
Ale na samym gazie około 600.
To... O kurczę, ale no ile tego zbiornika gazu tam jest?
Nie wiem.
Bo on jest zamiast koła zapasowego, tak?
Nie wiem. Nie wiem, nie patrzyłem, nie interesowało.
No ale tak czy inaczej, to nie jest to, że masz pół samochodu zbiorników.
Nie, nie interesowało mnie to w ogóle.
Przecież masz normalny bagażnik i normalne miejsce na kanapie.
Jest... Znaczy, no bagażnik no to jest mały, no bo przecież to jest segment B, no umówmy się, tak?
No, to nie jest duże, to nie jest duże auto, ale chodzi o to, że jest normalne.
Natomiast słuchaj, jak genialnie jest ta instalacja zrobiona. Przełączasz między paliwami przyciskiem po prostu i w sposób absolutnie niezauważalny.
No tak, bo to jest fabryczne przecież.
Niezauważalny, nieodczuwalny. Oczywiście no, gaz jest trochę bardziej kaloryczny, szczególnie od tej benzyny 10, więc tam jest trochę różnicy w osiągach.
Tak. No, daje więcej momentu obrotowego po prostu.
Ale słuchaj, to pali około 6 litrów benzyny albo około 7 litrów gazu.
Tobie 6 litrów benzyny palił?
Około, mniej, no powiedzmy, ale albo około 7 litrów gazu, czyli jest ta niewielka różnica.
Czekaj, ile gaz teraz kosztuje?
2,80?
Ty, no to śmiesznie tanio wychodzi. To diesla w życiu tak tanio nie pojeździsz.
Więc o to chodzi, jeżeli ktoś, no bo
No i to jest tańsze od diesla <laughs> sporo w sensie samochodu.
ludzie, słuchaj, ludzie kupują samochody te z instalacją gazową po to, żeby jeździć na gazie.
No to jest oczywiste w tym momencie.
To jest oczywiste, w związku z tym no już około, no nawet niech to będzie 500 kilometrów na zbiorniku,
Ty, no proszę cię, 21 zł na 100 kilometrów.
no słuchaj, a jeszcze jak masz pełny zbiornik benzyny, to po prostu jedziesz, jedziesz, jedziesz i w ogóle obcy ci jest strach o to, że nie dojedziesz.
Nie no, to jest fantastyczna sprawa.
Ty miałeś Dustera zresztą z gazem niedawno.
Tak, i on mi pokazywał prawie 1100 kilometrów zasięgu na dwóch zbiornikach.
No, czyli da się więcej.
No.
Ale teraz słuchaj, bo myśmy tak mówili o tych Chińczykach, o cudach na kiju i tak dalej, i tak dalej. Wiesz co? Dacia stworzona właśnie na te tak zwane rynki wschodzące, no bo tak, no to zawieszenie jest trochę toporne, no te materiały, no to
No, blaszanką pozostała. No jest takie pudło rezonansowe.
była, jest i będzie. Natomiast popatrz, w zeszłym roku w Europie Dacia była w ogóle na trzecim miejscu sprzedaży ogólnie, aż tak wysoko.
Aż tak wysoko? To czekaj, kto tego tyle kupuje? No, że Austria i Hiszpania to jest oczywiste.
Dacia Sandero.
Ale co?
Francja.
Francja rzeczywiście.
Francja. I teraz uważaj, Sandero na przykład jest samochodem, który też jest gdzieś tam na topie sprzedaży, uważaj, w Argentynie. Tam chodzi jako Renault.
No nie, no Renault w Argentynie zawsze było potęgą. Ale pewnie w Turcji jest to samo.
Ale wiesz, ale czekaj, wiesz dlaczego Sandero?
No.
W Argentynie była przez wiele, wiele lat niezwykle popularna czwórka, Renault 4.
No.
I Argentyńczycy uznali, że to właśnie Sandero jest takim następcą czwórki. Tylko że widzisz, oni tam pchają ten stary, dobry, sprawdzony 1.6.
1,6, no tak.
Wiesz, ale z drugiej strony tu z tym gazem, słuchaj, no ja po prostu jadę, jadę, jadę i jeszcze widzę, ile jeszcze mogę przejechać. Mówię, dobra, no to jeszcze pojadę tam, no to jeszcze pojadę tam, no w razie czego to sobie dosypię tego gazu. Słuchaj, nie było potrzeby, no po prostu wiesz co, można bez cudów, hybryd i tego typu rzeczy.
No można, no.
I tu uważam, że oni nie muszą się bać Chińczyków.
I to jest naprawdę bardziej ekologiczne per saldo od elektryków.
Tak, bo przede wszystkim no, takie Sandero jest leciutkie.
No.
Prawda?
No.
Wyprodukowanie tego samochodu to podejrzewam, pomijam brak jakichkolwiek baterii, więc niepotrzebne są lity, śmity i tego typu historie, nie przynosi, że tak powiem, wielkich strat planecie, prawda?
Tak. Oj, na pewno nie.
Po czym on sobie jeździ, tam ta emisja jest niewielka, bo to i silnik niewielki i na gazie jednak emisja jest mniejsza zawsze.
No.
I wiesz co? Może to jest droga do szczęścia?
Ale wytłumacz to legislatorom, którzy w ogóle nie chcą słuchać ludzi przypominającym im, że istnieje coś takiego jak prosta matematyka, logika myślenia.
A czy słuchaj, to też jest tak, że z tymi Chińczykami to paradoksalnie, no u nas to wiemy, tak? No bo jakieś tam znowu teraz napisali, że będzie zaraz już dostępny kolejny, czyli Omoda.
No i byd już wchodzi.
Bydy, coś tam, więc oni wchodzą, ale pisał do nas ostatnio jeden ze słuchaczy, który był kilka tygodni w Kazachstanie, tak, i napisał, ale kochani, w Kazachstanie nowe samochody to jest cały przegląd chińskich marek, o których my w ogóle tu jeszcze nie mamy pojęcia.
O! No tak, bo ich tam jest kilkaset.
I oni już ten azjatycki rynek, te wszystkie właśnie państwa postsowieckie opanowali. No i dopiero teraz wchodzą do Europy. I teraz oczywiście, że jeżeli potraktujemy, że te chińskie samochody to też są takie konstrukcje na rynki wschodzące, nie wiem, zobaczymy.
No niektóre są z urodzenia premium podobno.
No właśnie, ale wiesz co, powiem,
Ale tak, no to o czym jeździliśmy, przecież o czym rozmawialiśmy, Beijing, to był bardzo przyzwoity samochód, nawet ciut wyżej od Daci pod paroma względami.
Beijing. No pod względami użytych materiałów z całą pewnością, prawda?
Na pewno, no. Natomiast generalna średnia to jest taki właśnie, no, tani samochód na tanie rynki nowe.
Widzisz, tak, tylko teraz powiem Ci jeszcze jedną rzecz. Renault, Dacia, no to wiesz, że są na rynku od kilkudziesięciu lat.
Tak, tak, tak.
Wiesz, że serwis będzie tam, gdzie był.
Mhm.
Wiesz, że importer się nie zwinie.
No.
Wiesz, że te części są tanie, bo nawet jak nie ma w magazynie, to trzeba ją sprowadzić z Rumunii,
Z Rumunii albo z Turcji, tak.
czyli będzie na następny dzień, a nie z Chin, więc po miesiącu.
No. No ale widzisz, właśnie tu ci przerwę, bo byłem na spotkaniu z szefem polskiego przedstawicielstwa Omody,
Czyli koncern Chery, to jest Chery.
czyli koncern Chery. I
Przedstawicielstwa, czyli nie importer, a oni tu,
no właśnie, pan szef jest Chińczykiem, przedstawicielstwo jest normalnym przedstawicielstwem.
no. Mhm.
Mało.
Czyli jak jest, nie wiem, Volvo Car Poland, to będzie Omoda Car Poland.
Coś w tym rodzaju, ale mało. W przeciwieństwie do wszystkich innych marek chińskich, które do tej pory weszły na polski rynek, Omoda nie podpiera się przepisami o krótkoseryjnych sprzedażach, tylko dokonało pełnej homologacji unijnej swoich modeli.
A czyli nie będzie żarła tyle paliwa, co Beijing.
To nawet nie chodzi o żarcie paliwa tyle co Beijing, tylko o to, że emisja jest Euro 6 D, T, nie D temp, tylko D, pełne D, że spełnia wszystkie warunki dotyczące bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej.
D, pełne.
A przede wszystkim pierwsza rzecz, którą zrobili wchodząc do Polski, to, kochany ty mój, postawili magazyn części zamiennych.
No i o to chodzi, widzisz. I o to właśnie chodzi.
Okazało się na koniec, że postawili tak naprawdę 3 magazyny i z Polski będą zaopatrywać Europę Środkową.
No bo jesteśmy świetnym takim miejscem wypadowym na Europę. Natomiast ja ci powiem jedną rzecz. Bardzo mnie interesuje, jak będą te wszystkie piękne samochody wyglądały, jak się skończy gwarancja, czyli za 5 lat, albo jak
Czy 7, zależy, no.
albo jak przejadą więcej niż te 100 tysięcy, albo to.
Tak. Nie no, oczywiście, ale dokładnie te same pytania sobie zadawaliśmy, kiedy wchodziła na rynek Dacia.
No tak, tyle tylko, że
A przedtem Hyundai czy Kia.
Hyundai Kia bardziej, bo Dacia to od początku wiedzieliśmy, że za tym stoi Renault, tak jak stało za pierwszą Dacią od lat 60. i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj no, mogliśmy bardziej temu ufać. Natomiast jeśli chodzi o Chiny, to ich największym problemem właśnie jest ten brak zaufania, moim zdaniem.
No z całą pewnością, ale z drugiej strony popatrz, jak reagują klienci, skoro te samochody się sprzedają jak złe po prostu.
Nie wiem, jeszcze tak znowuż na ulicach ich nie widać.
No to fakt, ale samo MG sprzedało 1000 sztuk od początku roku.
MG sprzedało, Beijing mówi, że też sprzedał bodajże w ciągu miesiąca chyba 600.
No właśnie.
Wiesz, to są samochody, które dopiero płyną.
Tak.
Wiesz, ale powiedzmy sobie, dobra, no ludzie kupili, bo obejrzeli, no kupują, ludzie kupują oczami, a to rzeczywiście wygląda dosyć atrakcyjnie.
No.
Prawda? Potem poczytają jakieś testy, posłuchają jakichś podcastów, na przykład naszego.
Tak.
I teraz powiem Ci jedną rzecz. Poczekaj, odpalimy sobie,
Tak, bo się upał znowu zrobił.
bo się znowu zrobił upał, to się pewnie włączy zaraz silnik. I teraz powiem Ci taką rzecz. O, no właśnie. Ja, <clears throat> gdybym miał do wyboru, dzisiaj odbierałem Clio hybrydowe, genialne auto, prawda?
Tak. Tak.
Ale akurat na moich oczach przyjechały dwie lawety nowych Dusterów, trójek,
No właśnie elektryczne MG nas minęło.
też na lawecie MG-ki pojechały.
Tak.
Ale słuchaj, na moich oczach przyjechały dwie lawety Dusterów nowych i hybrydowych joggerów.
Mhm, mhm. No.
I teraz tak, ten nowy Duster, no więc ja od razu, wiesz, tam rzuciłem tę Cliówkę, poleciałem oglądać, tam się, wiesz, dopasowywać i tak dalej.
No tak.
Wiesz co, hybrydowy Duster będzie kosztował, zdaje się, 120 czy 130 tysięcy,
Gdzie te czasy, jak Duster podstawowy kosztował 55, no ale hybrydowy, no tak.
czyli będzie, ale hybrydowy
Czyli z automatem, czyli 140 koni, tak.
koni i będzie palił 5 z kawałkiem.
I co jest bardzo istotne, myślę, że warto, żebyśmy w podcaście też to podkreślili, to nieprawda, co opowiada jakiś tam czarny PR, nie wiem przez kogo finansowany, nieprawda, że te hybrydowe zespoły napędowe Renault są w jakikolwiek sposób awaryjne. To nieprawda, co pod moimi filmami wypisuje jakiś frustrat, że setki tego stoją u dealerów i nikt tego nie daje rady naprawić.
Nie, nie stoją. No nie stoją, nie stoją. Tam może się popsuć tylko to, co może się popsuć w każdej innej hybrydzie, czyli elektronika.
Ale jakoś nikt tego nie zgłasza.
Znaczy, słuchaj, no to się może zdarzyć zawsze, o Jezu, no.
No dobra, ale chodzi o to, że
Ale to wtedy podpinasz komputer, resetujesz, dziękuję.
tak.
Wiesz, mechanicznie, mimo skomplikowanej rzeczywiście konstrukcji, ale to jest nie do zabicia.
No, 3 skrzynie biegów. No okazuje się, że tak.
Oni to na klockach Lego Technic testowali, <laughs> więc wiesz, i teraz uważaj.
Tak, tak. <laughs>
Te nowe Dustery, one też są na przykład dostępne w tej konfiguracji z gazem.
No.
No, ale jak ja sobie hybrydowe,
Ale nie hybrydowe. Z gazem? No.
nie, no bez przesady, wiesz, no teoretycznie do hybrydy można gaz dołożyć, przecież wszystkie te Priusy,
No bo tam jest ten piękny 1.6 bez doładowania.
tak, więc teoretycznie i do hybrydy można gaz dołożyć, to wtedy już jeździsz za darmo, prawda?
Tak.
Ale co innego chcę powiedzieć. Załóżmy, że ten hybrydowy Duster będzie kosztował tyle, co ten Beijing. Bo oni też myślą, oni widzą, co robią Chińczycy z tymi cenami i muszą się do tego dostosować.
No. Tak, tak.
Wiesz co? Z całym szacunkiem nie wybrałbym Beijinga. Ten nowy Duster, trójka,
Nie no, nowy Duster wygląda oszałamiająco, jest zrobiony świetnie.
i zrobiony jest już tak, że to naprawdę przestał być samochód budżetowy.
Zdecydowanie.
Jeszcze nie są zarejestrowane te auta, które przyjechały teraz, będą do parku prasowego,
No za 2 tygodnie to są pierwsze polskie jazdy duże.
więc muszą zarejestrować, dlatego ja nie mogłem nawet metra przejechać tym samochodem poza pomocą przy sprowadzeniu go z lawety.
No tak. Ty tak odważny chłopak jesteś.
Nie, natomiast słuchaj,
To są naprawdę fajne auta.
jak to będzie, to powiem ci, że widać wyraźnie, że z jednej strony wszyscy mówią, a Chińczycy, Chińczycy, bójmy się, bo to, bo śmo, a z drugiej strony, no to Europa się szykuje.
No dobrze, kochany, ale zdajesz sobie doskonale sprawę z tego, że jak sam powiedziałeś, europejscy producenci muszą się dostosować do cen chińskich, ale problem jest jeden, bo europejscy producenci oznacza w tym przypadku producentów francuskich, producentów niemieckich, producentów włoskich i producentów hiszpańskich, którzy na skalę globalną i w całej historii kuli ziemskiej są najwybitniejszymi specjalistami od paraliżowania gospodarki strajkami o pieniądze.
No. Znaczy Stellantisa. Ha, ha, ha.
Więc jeżeli wchodzi na rynek Duster, który z hybrydą ma kosztować 130 tysięcy złotych, czyli tyle, co Beijing 5 z benzynowym przestarzałym silnikiem 1.5 turbo zużywającym 2 razy tyle paliwa, No to się zaraz okaże, że Francuzi muszą do tego Dustera dokładać w ogóle 50%.
No, tak. Chyba coś tak było, no. Zużywający dwa razy tyle. Nie.
No, w wypowiedziach panów od strajków z całą pewnością tak będzie.
Znaczy, wiesz co, no
I że im obcięto 50% pensji.
nie sądzę, żeby związki zawodowe od bardzo wielu lat w przemyśle motoryzacyjnym nie pozwalają na różne rzeczy, więc tym razem będzie tak samo.
No właśnie.
Dobrze. Słuchaj, to w takim razie tak. Wiesz, że w przyszłym tygodniu nagrywamy odcinek numer 200?
O matko boska.
No. Słuchaj, i ja mam taką propozycję, żebyśmy spróbowali
Numer 200.
200,
Prawie 4 lata z tobą.
żebyśmy spróbowali podsumować, ile się zmieniło, bo popatrz, że 4 lata temu o niektórych samochodach to jeszcze nie słyszeliśmy.
Stare małżeństwo.
Niektóre z tych, o których rozmawialiśmy, już doczekały się nowych modeli albo już nie istnieją.
Albo nie istnieją.
Wielu trendów jeszcze nie było, a myśmy się starali przewidzieć i nie chwaląc się, nie pomyliliśmy się ani razu, co jest śmieszne, więc w takim razie dobrze.
Ani razu, tak. Tak.
To co, zapraszamy za tydzień na jubileuszowy odcinek. No a dzisiaj no nie życzymy miłego weekendu, bo nie ma weekendu, znaczy będzie,
Ale będzie cieplejszy.
ale będzie cieplejszy i w takim razie wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Najlepsiejszego nawet. Do widzenia.
Podcast motoryzacyjny Overdrive.